No witam serdecznie Państwa. Dzisiaj porozmawiamy na temat firmy LPP. Kto tam chce się dowiedzieć, co to za firma LPP, to jest firma odzieżowa. No i teraz, tak mówię, popatrzę, co tu się w ogóle dzieje. No więc zainteresuję się tym tematem tutaj na samej górze. Nie będziemy przyglądać się tam na dole, bo co będziemy się przyglądać. Zobaczmy, czy są jakieś dołki wybite, czy nie są wybite. Tu jest dołek niewybity, no i tu jest maksymalny dołek, to jest to miejsce. No i dobra. Gra muzyka. No to zrobimy sobie tutaj badanie. Zrobimy sobie, gdzie wykres powinien zrobić takie zatrzymanie, czyli powinien wyhamować nam i tutaj powinna być bardziej penetracja wykresu na shorty, nie? To jest to miejsce i euforia, euforia, to jest to miejsce. Ok. Jak widzimy, euforia była niezła. A więc co teraz sprawdzimy? Teraz sprawdzimy, jak była euforia i tu widać, że tu jest dystrybucja i spadek, tak? Sprawdzimy nasze te spadki. A nas interesują spadki przede wszystkim właśnie te najgłębsze. A więc to jest pierwsze, to jest drugie. Po prostu bajka. No dobra, to ta bajka powinna być koloru zielonego. Ja tu sobie robię wykres, a przy okazji sobie zupkę jem. A kto zgadnie, jaką zupę jem? No. <laughs> Ten dostanie ode mnie analizę. No, ale kurwa wybór, co? Duży. No. No i dobra, to już mniej więcej coś tam wiemy, co się dzieje, ale mówię tak przy okazji, sprawdźmy sobie ten wykres. No, ten wykres był do tego miejsca. To było to miejsce. No a sprawdźmy jeszcze do tego miejsca, jakie były możliwości shortowe.
No, to było to miejsce na short. No, a później miejsce to było to. Dobra, tak mniej więcej narysowaliśmy te nasze możliwości. No i teraz sprawdzimy cały układ, olbrzymi układ. I narysujemy właśnie formację motyla. Motyla jest formacja do 78 FIBO, tak. Natomiast spadek motyla to może być nawet do tego miejsca, byle tylko nie przekroczyć, szanowni państwo, wykresu podwójnego dołka by nie przekroczyć. I co tutaj wychodzi? Zobaczcie, jak LPP zareagowało. Jak pięknie LPP zareagowało, czyli mamy zakończenie formacji jakiej? Motyla. Coś pięknego. Wykasujemy to. Zrobimy te poziomy na zielonymi, tutaj. Ktoś z Państwa powie, że moja wiedza jest gówno warta i nie ogląda tego wszystkiego, bo po co doglądać takie analizy, tak? W moim wykonaniu. No to, szanowni Państwo, jest okazja się przekonać, że takie analizy są warte dużo więcej niż takie klepanie o poziomach. Teraz sprawdzę, czy coś tu się wykluło jeszcze, tak? Bo interesuje mnie poziom tutaj do tego miejsca, tak. No i tutaj powstał kolejny taki stworek, ale musieliby się kiedyś spotkać, sobie pogadać przy piwie, tak. Tu spadł do tego miejsca i maksymalnie do tego, tak. Tu zrobimy tak, że gdzieś w tym miejscu będzie. Dobra. A dokładnie zróbmy na 61,8. I tu tak właśnie, tu właśnie wychodzi właśnie ta pozycja, że w tym miejscu byłby ten mój ukochany stworek, który powinien zaliczyć poziom 160. I to jest też poziom, zaliczenia, bo to jest formacja kraba.
Formacja kraba też ten poziom zaliczyła. No bo co, jak miałoby inaczej być? Tak więc formacja jest tego, formacja jest motyla, formacja jest kraba i no mamy tu zaliczony ten trend. No co ja mam teraz powiedzieć Państwu? Wychodzimy z tego, jeszcze raz spojrzę. Dobra. No dobra, teraz rozpoczniemy nowy cykl. Kolejny cykl liczenia tych poziomów. A więc poziom zaliczony jest popytu, tak, to popytu, postaw popytu nie jest zaliczony. Następnie poszła góra. Ta góra tak jest, jak jest. Jest wybita. Dobra, narysujemy tak. No i teraz zrobimy spadek w drugą stronę. No ten spadek jakiś tam był. Ale mały, bardzo mały ten spadek był. Bardzo mały. To było dobrze, wyznaczone dobrze, to jest dobrze. No nie wiem, czy tu jest równo, czy nie jest równo na tym wykresie, tak trudno. No nie, no troszeczkę zabrakło, bo ten jest troszeczkę wyżej, no. No więc nie wybity jest szczyt.
To jest taki wykład. No nie jest to dobrze, nie jest to dobrze, nie jest to dobrze. No to mi tu wygląda na takie coś. Jak to wygląda w ogóle? Spojrzymy na to. Czy jest taka możliwość? Cholera, panie. Na tygodniowym. A jak na miesięcznym wychodzą świeczki? Kurczę, no nie jest za dobrze. Nie jest za dobrze. No może, może. Dobra. To jest takie moje pierwsze zagranie. No. To ja tutaj nic nie wymyślę, kurwa. No. Dobra, spadkową zrobimy. Nie spadkową, tylko wzrostową. To już wynosimy się z tego. Są dwie strefy takie. Tak, to jest to. A teraz robię takie symulację może wzrostową. No dobrze. No nie to. Dobra.
Dobra, to byłoby tak. Od tego miejsca był start. Do tego miejsca był start. Poszło do tego miejsca. Kolejny raz, to jest to miejsce. Od tego miejsca pójdzie w dół. Załóżmy, że do tego nawet niech się zwali. 127. I tak. No dobrze. Przyglądam się na to wszystko. Czy coś tu jeszcze nie zostało pominięte? Cholera. To jest też niebezpieczne. No bo tutaj nam się kreuje nam struktura nieregularna. Ojej, ojej. Ona praktycznie już tu wyrysowana już jest. Zróbmy może z tego miejsca. Może z tego zróbmy. Będziemy cudować. No dobra, tu z tego miejsca to jest tak, od tego miejsca zakładajmy, że to jest. Dotąd jest wykres. Kurczę, no wychodź tym. Tak i No i tu jest 127, no kurwa, no. No byłoby tu 127. No jest tu 127, jest. I 113, 127 byłoby. A więc od tego miejsca jest, wykres poszedł do tego miejsca. I dokąd się nam zwali? No to jest to miejsce. Ola Boga, ludzie, ludzie moi kochani. Jesteśmy w tym miejscu. A więc tak, ja tu chyba bym na razie sobie odpuścił granie, dopóki wykres mi tutaj nie zejdzie do tego poziomu. Do 35%, jakby zejdzie wykres tutaj na strefę, tutaj no tą podstach popytu. Jakby tu zeszło, to może bym rozpoczął rozgrywanie, ale mówię jakimś małą kasą, tak. Małą kasą. No może tu bym tak bardzo nie szalał do tego miejsca, ale to jest to miejsce. Ale kolejna znów sprawa, no to tu jest, jakby do tego miejsca doszli, słuchajcie, to jeszcze mamy jeszcze 50% spadku i prawdopodobnie to jest to miejsce. Ojej, czemu to? Bo jest tak. Tu jest wybicie tego miejsca, tu idzie w górę, tak. Puszczałbym to. Najgorsze miejsce to jest do zagrania, to jest to miejsce, nie? Ale to już nie wiem dlaczego, to tak pokazuje procenty w ten sposób. Trudno, tak pokazuje, to pokazuje. Czyli nie jest za ciekawie, kurczę. Ja pierdzielę, musiałem to grał dziesiątkami, miałbym grać 40%. Nie, nie, ja to tego tu nie tykam.
Jak wyjdzie ten wykres dojdzie do ceny 9000 tutaj złotych, 8900 tam 90, to jakaś pozycja może być u mnie spróbowana zagrać, tak? Na chwilę obecną nic tu ciekawego nie widzę. Tym bardziej, że tu wyrysowana jest formacja Cyphera, nie rekina i jej spadek jest znaczony na to miejsce, tak. Cypher to jest znaczy korekta nieregularna. Gdybyśmy tą korektę nieregularną zrobili nawet do tego miejsca i ją przenieśli tutaj w to miejsce, to pokazuje, że byłby poziom na tym miejscu, czyli jeszcze niżej. Więc ja zakładam, że tu na razie nic dobrego się nam tu nie szykuje. No, chociaż mówię, te korekty nieregularne nie zawsze po prostu tam zadziałają tak, jakbyśmy my chcieli. No, ale jesteśmy w takim momencie, gdzie po prostu no, jest jak jest. Tak jest tym bardziej, że tu jest, no, chociaż mówię, tłumaczę jeszcze raz, że bardziej to wygląda na korektę, bo tu jest zarówno tutaj spadek i tu spadek. Natomiast w tym miejscu tu wygląda, że tu jest zakończenie trendu wzrostowego, więc na miesięcznym to jest dosyć, dosyć czytelny sygnał. I ten sygnał był zrealizowany gdzieś do tego miejsca. Jak duży ten sygnał był zrealizowany? To sprawdzimy tu po tym kwadracie. No, tak mniej więcej ten kwadrat. No, więc na razie jest jak jest. Oczekujmy tego spadku. Ten tutaj, ta formacja, ona jest odzwierciedleniem tego ramienia. O. Więc teraz było to, było to i teraz oczekuję spadku, czyli tego spadku, który wyniesie tutaj minimalnie 37, a maksymalnie tam będzie 42%. Więc 42% nie wiem, jak to zrobimy, że ten wykres po 42% nam spadnie w dół. No. No tak właśnie wygląda. No i ta struktura no, jest jak jest. Ona tworzy nam, no chyba Wyckoffa nam tworzy, tak? Takiego Wyckoffa. I chyba będzie pogrom w dół chyba, coś tak chyba, nie wiem. Ja to wszędzie tak dziwnie to widzę. Na całości to by dotąd padło, no <laughs> kurwa, nawet na oko. No.
No dobrze, to LPP mamy zrobione analizę na długi czas. No. Więc za rok sprawdzimy, czy ta analiza była dobrze zrobiona, czy źle. A więc jeżeli ktoś chce próbować inwestowania, to jeżeli pod warunkiem, że ten wykres nam spadnie do 9000 albo 8000, tak. 9-8 tysięcy, jak wykres spadnie, do tych cen możemy próbować inwestować. Ale mówię ostrożnie, bo od tych 8-9 tysięcy jeszcze wykres może się zjebać i na 2800 na przykład. No i zostaniecie no, nieźle poharatani, więc no różnie to może być. No ale jeżeli tu będzie obrona na tym miejscu, tak, że tu wejdzie, dotąd zejdzie ta strefa, będzie obrona, może jakaś szansa jest, że ten wykres nam odbije i spojrzymy wtedy na RSI, jak wygląda RSI na razie jest poniżej 50%, więc ono się szykuje bardziej na spadki. Prawdopodobnie do tego kwadratu dojdzie tego pierwszego, a więc dojdzie do ceny 11 700, dojdzie do ceny tutaj, tak, 10, 12, no i tutaj może być taki podejście w górę i znów spadek, tak, do tego miejsca. No to tyle z tej analizy. Dzisiaj sobie sam mówię, wybrałem analizę. Ludzie trochę się zawiesili, bo za bardzo tam ich chyba o te, mówię, wsparcie prosiłem. <laughs> 10 zł jest krzywda, widzę duża. No nic nie poradzimy. No i na zakończenie pamiętajmy, że to jest kanał Nie Palę, Bo Inwestuję, czyli moje drobne takie inwestycje, które tutaj dokonuję i dokonuję zakupów różnych akcji. Dzisiaj analiza z KULI LPP. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby do mnie napisać maila, bardzo proszę, jest podany. Chętnie odpiszę. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby posłużyć się z moją analizą i już rozpocząć inwestowanie, proszę pamiętać, że to jest Twoja sprawa, Twoja rozczochrana. Tutaj podaję disclaimer, że po prostu nie jestem żadnym radcą, ani doradcą, ani analitykiem giełdowym. Jestem po prostu wróżbita Boguś, kłania się nisko i czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, to nie wiem. Poza tym osoby, które są pierwszy raz na tym kanale, a nie subskrybują tego kanału, tylko mówię, wpadają i oglądają, no to byłoby miło, jakby ten sub przybył do mojego tutaj kanału, bo mamy chyba już 400, nie wiem, 60, tak wchodzi, nie wchodzi. No fajnie, fajnie, już się naprawdę robi powolutku fajny kanał. Coraz więcej ludzi dochodzi na Discorda, nas jest chyba już 57 osób na Discordzie.
Też Państwa tam zapraszam. Mówię, ja nie szczędzę swojego języka, mam trochę taki język wulgarny, szanowni Państwo, no trochę tak musi być, bo taki mój styl. Osoby, które chcą mnie wesprzeć, jest taka możliwość i ślicznie dziękuję tym, którzy mnie wspierają. Wasze pieniążki nie zostały zmarnowane właśnie przez Suppi. Część już pieniędzy zostały wypłacone na mój rachunek. Mam PKO, BP, więc super. Jeszcze ostatnia wpłata została. Może w grudniu, jak się uda, to zrobimy taki właśnie przelanie oficjalne tych pieniążków na kanał, mówię, mój Nie Palę, Bo Inwestuję, tak, to takie będzie, można powiedzieć, że na świętego Mikołaja, nasz chyba 6 grudnia jest, to taka, mówię, niespodzianka dla mnie będzie od Państwa strony, że ja oficjalnie waszą niespodziankę, podziękowanie takie malutkie przeleję sobie na konto tutaj i no i dokonam albo zakupów, albo po prostu no, te pieniądze tam na tym koncie zostaną przy robieniu reinwestycji, bo sporo tych akcji może nam pójść w dół i wtedy trzeba dodatkowo reinwestować. Tak więc ślicznie Państwu dziękuję za uwagę i jeszcze raz zapraszam serdecznie do subskrybowania tego kanału. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, cześć.